No, na dobrą sprawę do całego cyklu, czyli 6 wyścigów, przygotowania są niemalże od pół roku, ale tą edycję przygotowujemy od ostatnich kilku miesięcy. Zawsze najgorsze są 2-3 dni ostatnie, kiedy wszystko dogrywamy. Niestety pogoda nam nie sprzyja, ale zawodników wielu przyjechało, bardzo dobrych, utytułowanych, więc myślę, że poziom sportowy będzie wysoki. Kwalifikacji Elita U23 wystartuje ich 70, więc to jest naprawdę już duża i pokaźna liczba, szczególnie, że oni przyjeżdżają z całej Polski, bo są i z Poznania, z Katowic, z Białegostoku, praktycznie cała Polska się zjechała.
Na dzisiejszy start było troszkę zimno i zwykle jesteśmy przyzwyczajeni, że w sezonie jest cieplej, a teraz było chyba 7 stopni, jeszcze zaczęło padać i naprawdę było z tego powodu najciężej. W tym sezonie to jest pierwszy start cross-country, no i od razu zwycięstwo to rzeczywiście tak podbudowuje.
Coraz więcej zawodników przyjeżdża. Myślę, że to dobrze, kolarstwo powinno się rozwijać i większa konkurencja, tym lepiej dla zawodników się ścigać, jednak jest to inny prestiż.
Należy trenować, dobrze się wysypiać i ciepło się ubierać. <laughs>
Mija linię mety, wielkie brawa! Rafał Suszko zwycięzcą pierwszej tegorocznej edycji.
No, obawiałem się trochę jednak Karola, ale udało mi się uciec na ósmej rundzie. Byłem dobrze przygotowany, jednak zmieniłem ekipę i zgrupowania robią swoje.
Trzecie miejsce, Jan Przystupa, PTZ WKP Team Warszawa.